No, burza się skończyła. Słońce zachodzi powoli. Zrobiło się zdecydowanie chłodniej. Major, tędy idziemy. Tam nie ma mostu przez rzekę. No to teraz się fajnie idzie. No, kulturalne dwadzieścia dwa stopnie, a nie trzydzieści dwa, jak przez ostatnie parę dni. Parę. Przez ostatnie prawie dwa tygodnie. Ale major nie narzeka, ja też nie. Wypad nad jezioro, wypad nad rzekę. No. Majorowi brak jakiejś kładki nie przeszkadza. A i tak prawie zawsze przez wodę. Idziemy? No chodź. Ostatnio masz bardzo dużo zabawy w wodzie. Dziś jest chłodniej, więc idziemy normalnie. <laughs> Ale nie odpuści łowienia kamieni na dnie. No nie odpuści. Zbliżamy się do domów. Musimy założyć smycz. Już tak jest, skręcamy. Powrót na smycz. Tam konie się pasą. Tu ma węszy. Witamy na wsi. Psy szczekają, koty miauczą. Ptaki ćwierkają. Jakaś piła tnie drzewo. Jakaś kosiarka drosi, kosi trawę. Jakiś piesek woła majora. <laughs> Kwiatki przeszkadzają. I inne rośliny.
Ładny zachód. Mamy teraz nakładkę ponad drogą ekspresową. A rusza pociąg, już zaczyna przyspieszać. Ale ciągle jesteśmy na wsi, jakby co. <laughs> No i co? Nie ma. Pusto na peronie. Chodź Mary, idziemy na dół. Idziemy na dół. I do domu. Powoli. Chodź. Już tak nie czekaj. On to by wszystkie rowery i pociągi w okolicy gonił. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia następnym razem. Na razie.